Na terenach dzisiejszej zachodniej Ukrainy rozegrała się jedna z najbardziej tragicznych kart polskiej historii. Była to rzeź o skali i okrucieństwie, które trudno sobie wyobrazić. Ludobójstwo na Wołyniu przez dziesięciolecia okrywała zasłona milczenia, zarówno w Polsce, jak i na Ukrainie. Dziś, gdy ostatni świadkowie tych wydarzeń odchodzą na zawsze, gdy ich głosy cichną jak echo w pustej sali sądowej, mamy obowiązek opowiedzieć tę historię. Nie po to, by szerzyć nienawiść, ale by pamiętać. Bo jak powiedziała jedna z ocalałych, Władysława Kamińska.
To było ludobójstwo, ale to było ludobójstwo no, straszne, masakra. To nie to, że tak jak w Katyniu w tył głowy zastrzelili i koniec. Tam było w straszny sposób mordowanie ludzi.
To jest historia o tym, jak sąsiedzi stali się katami. O tym, jak ideologia nacjonalistyczna zamieniła zwykłych ludzi w morderców. O tragedii, która dotknęła setki tysięcy niewinnych Polaków na Kresach Wschodnich. Aby rozwikłać zagadkę tej tragedii, musimy cofnąć się do początków dwudziestego wieku. Po upadku wielkich imperiów europejskich podczas Wielkiej Wojny, na gruzach Starego Świata powstały nowe państwa narodowe. Polska odzyskała niepodległość po stu dwudziestu trzech latach niewoli, ale jej granice wschodnie stały się areną konfliktu z ukraińskimi dążeniami niepodległościowymi. To było apogeum pewnego konfliktu, który był najbardziej zajadłym konfliktem, jakim mogą toczyć między sobą ludzie, czyli konfliktem o ziemię. Na spornych terenach Wołynia, Galicji Wschodniej, Tarnopolszczyzny i Stanisławowszczyzny przez wieki żyli obok siebie przedstawiciele różnych narodowości. Polacy, Ukraińcy, Żydzi, Niemcy, Czesi. To współistnienie, które było możliwe pod berłami monarchów austro-węgierskich i rosyjskich, stało się problematyczne w epoce nowoczesnych nacjonalizmów. Kluczowym momentem był Traktat Ryski z tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Dla wielu Ukraińców oznaczał on zdradę ich dążeń niepodległościowych. Polska, zawierając pokój z bolszewikami, w praktyce zgodziła się na podział ukraińskich ziem. Polacy pojechali do Rygi na rozmowy rozejmowe z bolszewikami i tam po prostu zrobili Jałtę naszym ukraińskim sojusznikom. Ta decyzja miała tragiczne konsekwencje. W granicach drugiej Rzeczypospolitej znalazło się około pięciu milionów Ukraińców, którzy czuli się oszukani i zdradzeni przez polskich polityków.
W latach trzydziestych dwudziestego wieku wśród ukraińskiej młodzieży zaczęły się radykalizować nastroje. Młode pokolenie, urodzone już po Wielkiej Wojnie, nie pamiętało czasów współpracy polsko-ukraińskiej i było przepełnione żalem za utracone marzenia o niepodległym państwie. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku powstała Organizacja Ukraińskich Nacjonalistów, w której czołową rolę odgrywał młody, ale niezwykle radykalny działacz Stepan Bandera. Organizacja Ukraińskich Nacjonalistów miała jasno określony program. Niepodległa Ukraina na terenach etnograficznie ukraińskich i walka z zaborcami wszelkimi dostępnymi metodami. Ideologiem tego ruchu był Dmytro Doncow, który pod wpływem włoskiego faszyzmu stworzył teorię, zgodnie z którą w relacjach między narodami liczy się tylko siła. Albo jest się sługą, albo panem, głosił Doncow. Demokracja nie ma sensu, a mniejszość może przejąć władzę, jeśli tylko będzie odpowiednio umotywowana narodowymi interesami. W dekalogu ukraińskiego nacjonalisty znajdziemy przerażające słowa. Nie zawahasz się popełnić najgorszej zbrodni. Te słowa niestety nie były tylko retoryką. Organizacja ukraińskich nacjonalistów założyła, że jakiekolwiek pojednanie polsko-ukraińskie jest niemożliwe i należy walczyć z Polakami wszelkimi dostępnymi metodami. Ukraińscy nacjonaliści przeszli od słów do czynów. Zabili posła Tadeusza Hołówkę, zwolennika ugody polsko-ukraińskiej. Zamordowali ministra spraw wewnętrznych Bronisława Pierackiego. Dokonywali ataków na urzędy pocztowe, palili polskie gospodarstwa, mordowali Ukraińców, którzy nie mieli nic przeciwko dobrym kontaktom z Polakami. Skąd mieli broń i środki? Od niemieckiego wywiadu. Ukraińska Organizacja Wojskowa, a później Organizacja Ukraińskich Nacjonalistów, współpracowały z Niemcami, które widziały w ukraińskim ruchu nacjonalistycznym narzędzie do destabilizacji Polski. Gdy pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Niemcy zaatakowały Polskę, ukraińscy nacjonaliści uznali to za swoją szansę. Do walki stanęło polskie wojsko, w szeregach którego ofiarnie walczyło ponad sto tysięcy Ukraińców. Co dziesiąty polski żołnierz był Ukraińcem. Poległo ich co najmniej siedem tysięcy. Ale jednocześnie, jak opisują świadkowie, dwunastego dnia wojny Niemcy podeszli pod Lwów, co bojówki organizacji ukraińskich nacjonalistów uznały za świetny moment na wyjście z podziemia.
Rozpoczęły się pierwsze masowe mordy na Polakach. Sytuacja dramatycznie się pogorszyła po siedemnastego września, gdy Związek Sowiecki zaatakował Polskę z wschodu. Tego samego dnia rozpoczęły się pierwsze zorganizowane akcje ukraińskich nacjonalistów przeciwko polskiej ludności cywilnej. Niemcy od początku traktowali Ukraińców jako sprzymierzeńców. Ukraińcy otrzymywali więcej jedzenia niż Polacy, mogli mieć radio, mieli swoje szkolnictwo, a uczelnie w Berlinie i Wiedniu stały dla nich otworem. Hans Frank powołał ukraińską policję pomocniczą, która miała ścigać Polaków. W czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, gdy Niemcy zaatakowały Związek Sowiecki, Organizacja Ukraińskich Nacjonalistów ogłosiła powstanie państwa ukraińskiego we Lwowie. Niemcy początkowo nie protestowali, ale po kilkunastu dniach aresztowali przywódców, w tym Banderę. Nie przeszkodziło to jednak organizacji ukraińskich nacjonalistów w dalszej współpracy z Niemcami. Powstały ukraińskie bataliony Słowik i Roland, a później cała dywizja S S Galizien. Prawdziwe piekło zaczęło się zimą tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Kierownictwo Organizacji Ukraińskich Nacjonalistów i U P A podjęło decyzję o tym, co nazywano ostatecznym rozwiązaniem kwestii polskiej na Wołyniu i w Galicji Wschodniej. Za tą decyzją stali konkretni ludzie, których nazwiska należy pamiętać. Dymitro Klaczkowski, pseudonim Kłym Sawur, szef struktur nacjonalistycznych na Wołyniu. Oraz Iwan Łytwynczuk, pseudonim Dubowy, dowódca U P A odpowiedzialny za przeprowadzenie akcji. Pierwsza zbrodnia na wielką skalę miała miejsce dziewiątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku we wsi Parośla. Był ranek, dziewiątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Przedstawili się jako oddział sowieckiej partyzantki. Żądali jedzenia, wystawili też warty, które miały nie wpuszczać tych, którzy chcieliby przejechać przez wieś. Po czym zaczęło się zabijanie. Banderowcy najpierw zabili jeńców ukraińskich, a potem zwrócili się do mieszkańców. Polaki, my was dla niepoznaki zwiążemy, żeby Niemcy jak już przyjdą, to zobaczyli, że nie, to nie mogliście być wy. Mieszkańcy uwierzyli. Gdy wszyscy byli związani, Ukraińcy zaczęli zabijać siekierami, nie oszczędzając nikogo, również dzieci.
W jednym z domów znaleziono niemowlę przybite bagnetem do stołu, które w usta miało wepchnięty kawałek niedojedzonego ogórka. Banderowcy wymordowali w Parośli co najmniej sto pięćdziesiąt pięć osób. To był dopiero początek. Ludobójstwo było zaplanowane z zimną krwią i miało być przeprowadzone systematycznie. Znamy dokumenty organizacji ukraińskich nacjonalistów, w których czytamy o antypolskiej akcji i raportach z jej przeprowadzania. Kulminacją tej rzezi był okres od dziesiątego do dwunastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, który przeszedł do historii jako Krwawa Niedziela. Na ten czas zaplanowano zorganizowaną akcję uderzenia na ogromną liczbę polskich miejscowości jednocześnie. Kluczowy miał być jedenastego lipca, niedziela, która umożliwiała skoszenie gigantycznego ludzkiego żniwa stosunkowo łatwym sposobem. Planowano zaskoczenie Polaków w kościołach, gdy będą bezbronni i skupieni na modlitwie. Ataki zaczęły się już poprzedniej nocy. W kolonii Górów zabito dwieście osób, w Wygrankach sto pięćdziesiąt. Ale najgorzej było w kościołach. W Chrynowie Ukraińcy ustawili karabin maszynowy pod kościołem i zaczęli strzelać do modlących się Polaków, zabijając co najmniej sto pięćdziesiąt osób. Jeden ze świadków opisywał scenę w kościele w Kisielinie. U P A weszła do świątyni koło godziny trzynastej i zaczęła egzekucję. Banderowcy rzucali granaty między ławki. Powodowały straszne spustoszenie, rozrywały ciała wiernych, wypływające wnętrzności wydzielały okropny zapach. Posadzka między ławkami była cała zalana krwią. Inny świadek opowiadał: nagle usłyszałem odgłos strzałów karabinu maszynowego. Tata błyskawicznie posadził mnie w niszy po zrabowanej przez Sowietów figurze Matki Boskiej. Kula trafiła go w policzek. Skonał na moich oczach, nic nie mówiąc. W ciągu kilkudziesięciu godzin mordercy z U P A napadli na prawie sto polskich miejscowości. Szacuje się, że w samym lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku na Wołyniu zginęło około siedemnastu tysięcy Polaków. Szczególnie bulwersujący był przypadek Huty Majdańskiej, której mieszkańcy zadeklarowali lojalność wobec U P A i dawali partyzantom jedzenie. Mimo to dwunastego lipca upowcy wymordowali tam sto osiemdziesiąt cztery osoby kosami, siekierami, piłami i innymi narzędziami. Władysława Kamińska miała dwanaście lat, gdy banderowcy zaatakowali jej rodzinną kolonię Jamieńce w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w południe. Jej relacja to jedno z najbardziej przejmujących świadectw tej tragedii.
Napad nastąpił na nas dwudziestego piątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w południe. Brat akurat zauważył, że jedzie wóz, a na nim tylko jeden człowiek siedział. Za chwilę patrzy, a tu już biegnie pięć sześć osób, a oni leżeli na tym wozie sianem przykryci, że ich nie było widać. Ci Ukraińcy byli z automatami, broń maszynową mieli. Ojciec Władysławy mimo astmy próbował uciekać z rodziną. Dogonił go sąsiad Ukrainiec, z którym wcześniej żył w zgodzie.
I tatuś do niego mówi: Saszka, dlaczego ty chcesz mnie zabić? Co ja zrobiłem złego? Mówi: nie, był pan dobrym sąsiadem, ale zabić muszę pana, dlatego że pan jest Polakiem. Ale żeby był pan dobrym sąsiadem, to oszczędzę męczarni. Oszczędzę męczarni. I tak jak panu mówiłam, strzelił do tatusia w głowę i tatuś miał, kula była ta rozrywająca, bo to potem mi tam wytłumaczyli starsi, że kule, które rozszarpują. Tylko pół głowy było widać, jedno oko. I jak przyszłam potem na drugi dzień, to tatuś na wznak leżał tak przy tym płocie, ręce rozwrócone, taki kożuszek miał ubrany na sobie.
Władysława wraz z matką i siostrą przez dni błąkała się po lasach. Mamusia zemdlała na końcu. Już nie ma siły iść. Przecież tej matki nie zostawimy w lesie. Ja tą matkę ciągnęłam. Siostra przeważnie niosła ten kożuszek mamusi. Musieliśmy na ukos do tego lasu dojść. W lesie, gdy zbłądziły, siostra zaczęła błagać zmarłego ojca. Tatusiu kochany, bo już tak dobrym ojcem tak nas całe życie prowadziłeś, wyprowadź nas z tego lasu, bo my tu zginiemy albo głodem, albo już dzikie zwierzęta nas rozszarpią. Według relacji Władysławy, ojciec rzeczywiście im się objawił i wskazał drogę do bezpiecznej miejscowości. Czy to była wizja spowodowana wyczerpaniem, czy rzeczywiste objawienie, pozostaje kwestią wiary. Faktem jest, że rodzina przeżyła. Określenie dokładnej liczby ofiar ludobójstwa na Wołyniu jest trudne z kilku powodów. Wiele wiosek zostało całkowicie wymazanych z powierzchni ziemi i nie przeżył nikt, kto mógłby opowiedzieć, co się stało. Od kilkudziesięciu lat trwa systematyczny proces zaniżania liczby ofiar. Od wielu lat powtarza się liczbę polskich ofiar na południowym wschodzie drugiej Rzeczypospolitej – sto dwadzieścia do stu trzydziestu tysięcy. Ale to jest liczba minimalna, dolna granica, bo tylko tyle osób udało się jakoś udokumentować, wielu nie udało się i pewnie nigdy nie uda.
Pierwszy prezydent Ukrainy, komunista Aleksander Krawczuk, sam pochodzący z Wołynia, mówił, że tam jest pięćset tysięcy polskich ofiar i że to jest ludobójstwo, którego nie można przemilczeć. Ukraińscy nacjonaliści otrzymali wyraźne rozkazy, jak przeprowadzać rzeź. Były rozkazy, że należy wypalić wszystkie wioski do końca, włącznie z drzewami, z roślinami, żeby ślad po Polakach nie został. Taki był rozkaz. Wypalić wszystko, żeby nawet rośliny, które będą w przyszłości w tych miejscach, nie były symbolami tego, że kiedyś tu mieszkali Polacy. Po dokonaniu zbrodni miejscowości były palone, pola zaorywane, drzewa wycinane, by ślad nie pozostał. W związku z tym bardzo często ustne świadectwa mają kluczowe znaczenie dla ustalenia prawdy historycznej. Ludobójstwo na Wołyniu spełnia wszystkie kryteria definicji ludobójstwa podanej przez O N Z w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Było skierowane przeciwko konkretnej grupie etnicznej – Polakom, z zamiarem jej całkowitego wyniszczenia na określonym terytorium. Było zaplanowane z góry i wykonywane na rozkaz struktur organizacji ukraińskich nacjonalistów i U P A. Szczególnie bulwersującą rolę w podżeganiu do mordów odegrali ukraińscy duchowni grecko-katoliccy. Świadkowie opisują liczne przypadki błogosławienia narzędzi zbrodni w cerkwiach. Święcenie narzędzi zbrodni na Wołyniu miało miejsce już w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku pod Łuckiem w Zaborowie. Ostatnie znane było w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku w powiecie krzemienieckim we wsi Wierzbowiec. Jeden ze świadków relacjonuje: dzień wcześniej ci bandyci święcili noże, widły, tam co trzeba było, z domu co mogło zabijać w kościele, w tej cerkwi. Ksiądz, ten pop, święcił im to dla zabijania, dla rżnięcia lachów. Duchowni głosili z ambon, że jak Ukraińcy wymordują Polaków, to będą mieli wolną Ukrainę. I oni się tego trzymali. Ukraiński argument, że tamtejsi duchowni święcili noże nie na mord, tylko żeby dobre żniwa były, jest bezczelnym kłamstwem. Tamta ziemia jest żyzna, ale nie na tyle, żeby żniwa były w zimie i kilka razy do roku. Poza tym wśród święconych narzędzi były siekiery i specjalnie robione przez kowali szpikulce do zakłuwania Polaków, bezużyteczne podczas żniw. Niemcy odegrali kluczową rolę w ukraińskim ludobójstwie Polaków, choć robili to w sposób przewrotny, zachowując pozory białych rękawiczek. Niemcy najpierw wymordowali Żydów, potem Cyganów. Zostali Polacy. To Niemcy, chcąc mieć białe rękawiczki, dali dobrą broń maszynową Ukraińcom i powiedzieli: wymordujcie Polaków, to będziecie mieli Ukrainę.
Niemcy uzbrajali Ukraińców najnowocześniejszą bronią automatyczną na tamten czas. Widzieli w ukraińskim ruchu nacjonalistycznym narzędzie do realizacji swoich celów. Gdy Ukraińcy zaczęli napadać na niemieckie posterunki, Niemcy zwrócili się do ocalałych Polaków, żeby wstąpili do niemieckiej żandarmerii i razem z Niemcami szli mordować Ukraińców. Mój kuzyn właśnie był w takiej żandarmerii. I potem samoloty poleciały, Niemcy i Polacy, i bombardowali, niszczyli ich wsie w pień. Relacjonuje świadek. Paradoksalnie niektóre polskie oddziały samoobrony otrzymywały broń od Niemców na zasadzie: wy możecie bronić się przed Ukraińcami, ale proszę nam dostarczyć kartofle i żywność, bo Niemcy potrzebowali jedzenia dla swojej armii. Jeszcze bardziej paradoksowe było to, że polskim samoobronom pomagała czasem sowiecka partyzantka. Jest taka słynna scena, kiedy Przebraże broni się niemieckimi karabinami przed atakiem U P A i nagle z tyłu na napadających upowców wchodzi sowiecki oddział z odsieczą i pomaga Polakom. Jednym z głównych powodów, dla których zwykli ukraińscy chłopi brali udział w mordach, była zwykła żądza zysku i możliwość przejęcia majątku zamordowanych Polaków. U P A odwoływała się do najbardziej prymitywnego ludzkiego odruchu – chciwości. Ci ludzie nie trzymali pod poduszką broszur Bandery, bo w większości nie umieli nawet czytać ani pisać. Różnice majątkowe były wyraźne. Polacy mieli dachy kryte blachą, a oni ze słomy. Polacy używali blaszanych wiader, a oni drewnianych. Polskie gospodarstwa miały po cztery krowy, a ich własne najwyżej dwie. Masowej rzezi towarzyszyła starannie zaplanowana grabież. Tuż za oddziałami zbrojnymi podążały ukraińskie rodziny, które plądrowały polskie domy. Mordowano mieszkańców, wynoszono z domów wszystko, co miało jakąkolwiek wartość, a następnie budynki często podpalano. Wiele zrabowanych przedmiotów było dla napastników czymś zupełnie nowym. Nigdy wcześniej ich nie widzieli, co dodatkowo podsycało rabunkową gorączkę. Podczas rzezi w Hucie Pieniackiej każdy dom i każde zabudowanie zostało ograbione, a zrabowane mienie ładowano na wozy i wywożono. Ukraińscy przywódcy w pełni świadomie wykorzystywali chciwość miejscowej ludności, mobilizując ją do udziału w zbrodni obietnicą wzbogacenia się kosztem polskich sąsiadów. Była to forma celowego przekupstwa, mająca zapewnić masowe poparcie dla mordów.
Dzisiaj ukraińscy historycy i politycy próbują na różne sposoby zafałszować historię i zrzucić odpowiedzialność za ludobójstwo na innych. Jeden z głównych argumentów ukraińskich to twierdzenie, że Polaków mordowało sowieckie N K W D przebrane za U P A. To oczywiste brednie. Główna fala rzezi miała miejsce w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, dwa lata po ataku trzeciej Rzeszy na Z S R R, który zerwał współpracę między N K W D a Gestapo. Profesor Włodzimierz Mędrzecki z Instytutu Historii P A N stwierdza kategorycznie: teoria, że winni są temu komuniści albo Niemcy, jest bardzo wygodna dla wielu, bo zdejmuje z nich odpowiedzialność. W mojej praktyce badawczej nie znalazłem niczego, co by taką wersję potwierdzało. Ukraińcy próbują też przedstawiać rzezie jako dzieło jakichś przypadkowych band. To kolejne kłamstwo. Ludobójstwo było zorganizowaną, celową akcją z premedytacją zaplanowaną już przed drugą wojną światową. Znane są dokumenty organizacji ukraińskich nacjonalistów i U P A, mówiące o tym, żeby całkowicie fizycznie zlikwidować Polaków. Organizacja ukraińskich nacjonalistów i U P A wydały wyraźne polecenie, żeby wyrzynać Polaków w sposób tak potworny, żeby Polacy przez całe wieki ze strachem patrzyli na Ukrainę i żeby już nigdy nie chcieli tu żyć. jedenastego lipca, w ciągu jednego dnia, zostaje wymordowanych dziewięćdziesiąt dziewięć miejscowości. To była logistyka, która wymagała szczegółowego planowania. Były podzielone rejony, określone zostało, kto był odpowiedzialny za który rejon. Struktura była bardzo dokładnie przemyślana i przygotowana. Władysława Kamińska, która przeżyła piekło Wołynia, mówiła:
Ja jestem katoliczką i naprawdę jestem praktykującą, ale to, co oni nam zadali, ja nie jestem w stanie. Ja nieraz mówię do księdza, ja nie jestem w stanie wybaczyć im. I ja, ja się strasznie buntuję, jak ja słyszę, jak nawet nasz Kościół, nasi księdza mówią, nasi bracia Ukraińcy. Księża tego nie przeżyli, bo to są młodzi ludzie. Oni nie wiedzą o tych strasznych mordach. Jak oni mogą mówić na nich, to są ludzie, zgodzę się, ale nie nazywajmy ich braćmi, bo oni nas w straszny sposób od czternastego wieku nas mordowali. Na wschodzie, na Kresach Wschodnich nas mordowali od czternastego roku, od czternastego wieku. Chociaż mówię, powinnam wybaczyć, bo Pan Jezus wybaczył lotrom, którzy mordowali go, wybaczył. A ja no nie mogę zdobyć się na to, żeby przebaczyć. Jak tylko słyszę o Ukraińcach coś, nawet w telewizji trwam, wyłączam telewizję. Po prostu nie mogę, no nie mogę. Ja za mocno przeżyłam, widząc tego ojca, pięćdziesiąt sześć lat, jak leży z tymi rękami rozkrzyżowanymi i z tą półgłową tylko. Wie pan, nie, nie mogę.
Ostatni świadkowie często stoją już nad grobem, ale wciąż mają jasny umysł. Kiedy już ich nie będzie, kto będzie pamiętał o tej tragedii? Rzeź wołyńska to przestroga przed tym, dokąd może prowadzić skrajny nacjonalizm i nienawiść etniczna. To lekcja o tym, jak ważne jest pamiętanie o przeszłości i nazywanie rzeczy po imieniu. Prawdziwe pojednanie polsko-ukraińskie będzie możliwe tylko wtedy, gdy Ukraina uzna skalę tragedii Wołynia, potępi zbrodniarzy, umożliwi ekshumację i pogrzeb ofiar oraz zaprzestanie kultu Bandery, Szuchewycza i innych zwyrodnialców. Pamięć o Wołyniu to nie tylko obowiązek wobec ofiar, ale także wobec przyszłych pokoleń. Aby już nigdy więcej nie doszło do takiej tragedii. Aby już nigdy więcej sąsiedzi nie stali się katami. Pamiętajmy o Władysławie Kamińskiej i tysiącach innych, którzy przeżyli ten koszmar. Pamiętajmy o tych, którzy nie mieli tyle szczęścia. Bo pamięć to jedyna sprawiedliwość, jakiej możemy dziś oddać ofiarom ludobójstwa na Wołyniu.